Kolejny gość portalu W L C kropka P L, tym razem Adrian Klonowski. Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie porozmawiamy, <coughs> przepraszam bardzo, o maratonie i półmaratonie, czyli wydarzeniu, które jesteś współorganizatorem. No i jak się okazuje, również twarzą medialną tego projektu. Adrianie, jakbyś mógł na sam początek powiedzieć dokładnie, z czym do nas przyszedłeś do portalu, żebyśmy mogli tak na wstępie opowiedzieć parę kwestii.
Tak, dzień dobry, witam serdecznie. Zacznę od tego, że też zadeklarowałem swój udział w półmaratonie jako uczestnik w tym roku i przyszedłem właśnie dlatego, że celem tej imprezy jest właśnie ta promocja miasta. Chcielibyśmy też zachęcić właśnie jak największą ilość biegaczy z Włocławka, okolic do wzięcia udziału, bo jest to też ciekawy, ciekawy projekt, ciekawy projekt i e, upowszechnienie tej e, formy ruchu.
No właśnie, o tej formie trochę sobie porozmawiamy, w formie promocji miasta. Pokazujesz w jakiś sposób lepszą stronę tego miasta, ponieważ pragniesz zaangażować osoby, które mają się spotkać w danym miejscu, o danej godzinie, danego dnia i wyruszyć w półmaraton. Powiedz mi, jaki jest odzew Wrocławia na twoją imprezę, bo przypomnijmy, że to już jest szósta edycja.
Tak, możemy się pochwalić, że w poprzednim roku, czyli w piątej edycji,
Mhm.
było, ukończyło te zawody ponad czterysta zawodników w samym półmaratonie, a też organizujemy w czasie trwania półmaratonu biegi dla dzieci. Więc jest to też o tyle ciekawa sugestia z naszej strony, że można połączyć bieganie dorosłych i dzieci.
No tak, ja nie będę ukrywał, że trochę sobie poczytałem o tym całym wydarzeniu. Bardzo zainteresowało mnie właśnie to, że duża część osób to właśnie są nieletni, tak? To są dzieci, to są małe dzieci, to są trochę starsze dzieci. E, czy to jest tak, że po prostu wy też chcecie w jakiś sposób połączyć różne pokolenia, żeby pokazać, że bieg jest nie tylko dla osób dojrzałych, ale też od samego początku, w sumie od kilku lat już można, jak się ma, nie wiem, pięć sześć lat, już można po prostu biegać.
Oczywiście półmaraton, no, jest to dystans dwadzieścia jeden kilometrów dziewięćdziesiąt siedem metrów, natomiast dzieci startują od stu do sześciuset metrów w zależności od rocznika.
Mhm.
I e, Ilość tych dzieci, co ciekawe, zawsze zamykamy, czyli jeżeli limit jest czterysta dzieci, to udaje nam się zawsze zamknąć w tym limicie. Mało tego, ludzie dzwonią i proszą jeszcze o doda- dodatkowe miejsca.
Czasami trzeba odmawiać, rozumiem, tak? Czy dodatkowe?
Natomiast jeżeli chodzi, tak, natomiast jeżeli chodzi o półmaraton, no to sukcesywnie staramy się też zwiększać ten limit, a, aczkolwiek no jeszcze do li- samego limitu nie, nie dobiliśmy.
Mhm. <laughs> Ja wam życzę, żeby tego limitu w ogóle najlepiej nie było, ale też ze względów na organizację bezpieczeństwa, no trzeba pewnych procedur oczywiście przestrzegać. Powiedz mi, Adrian, a ty od ilu lat biegasz?
To znaczy ja y, biegałem tylko rok, y, od dwa tysiące trzynastego roku uprawiam chód sportowy, tak, jestem multimedalistą Mistrzostw Polski i też właśnie za dwa tygodnie będę startował na Mistrzostwach Polski, właśnie w chodzie na dwadzieścia kilometrów.
Mhm. Mhm.
Nie będę robił roztrenowania, tak jak zawsze się to dzieje po Mistrzostwach Polski, tylko właśnie będę przygotowywał się już biegiem, żeby wystartować w półmaratonie.
Opowiedziałeś o chodzie, czy <clears throat> twoim jakimś guru był Robert Korzeniowski w tej dyscyplinie?
Poznałem osobiście Roberta Korzeniowskiego dwa lata temu na Mistrzostwach Polski Seniorów, ale powiem szczerze, że lepszy kontakt i doświadczenie, które udało mi się zdobyć, to jest ono właśnie od chłopaków, którzy aktualnie trenują i też zostali w tym ro- zostali medalistami Mistrzostw Świata drużynowo.
Mhm. No tak.
Po raz pierwszy w historii.
Podejrzewam, że jestem delikatnie troszkę starszy od ciebie i ja po prostu mogę kojarzyć z występów na olimpiadzie Roberta Korzeniowskiego.
Tak. Tak, czterokrotny medalista.
Dokładnie. Co prawda chyba najbardziej w pamięci utkwiły mi Ateny z dwa tysiące czwartego roku, ale no przyznam się szczerze, że Małyszomania była w zimę, <clears throat> ale jak była olimpiada, to naprawdę tego Korzeniowskiego się oglądało. Jakbyś tak mógł też nam powiedzieć ze swojej perspektywy na co dzień, czy widzisz progres nie tylko podczas tego półmaratonu, ale nie wiem, przechodząc Włocławkiem, ulicami miasta, czy, czy jakiegoś innego, że po prostu ludzie coraz bardziej aktywniej spędzają ten czas?
Yy, właśnie yy, chciałbym opowiedzieć o tym, że często zdarza mi się, robiąc trening gdzieś na, na tych rowerówkach u nas w Włocławku, że no, ludzie porównują mnie właśnie do Korzeniowskiego.
Mhm.
Widzą, że człowiek idzie, mówią Korzeniowski. Yy, zdarzyły się też czasami wulgarne, yy, znaczy wulgarne w tym sensie, że zdziwienie. Ludzie byli tak bardzo zdziwieni, że ktoś chodzi u nas w Włocławku, że no, z tego zaskoczenia aż, aż zdarzały się wulgaryzmy, yy, aczkolwiek...
Mhm. Zrób. Naprawdę? Ale przepraszam, musimy się w tym miejscu zatrzymać. Naprawdę otrzymałeś jakieś...
Ale nie, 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 nie w moim kierunku, w sensie, że zaskoczenie było takie, wulgarne zaskoczenie, o, nie?
Nie... A. Aha, okej. Mhm. Aha, w ten sposób, bo myślałem, że może ktoś próbował to zaskoczenie wyrazić personalnie w-, względem ciebie.
W ten sposób. Nie, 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 nie. To się, to się nigdy nie zdarzyło. Mało tego, y, zdarza mi się już czasami też, y, te prędkości są już tak zbliżone do osób, które biegną, że zdarza mi się też mijać chodem osoby biegnące gdzieś tam po rowerówkach, nie?
Mhm. <laughs> No tak. Albo ktoś tam sobie powoli jedzie rowerem, a ty sium i, i mijasz.
Tak, to też się zdarzało. Dokładnie.
No tak, taka szybka strzała chodząca włocławska, Adrian. E, Adrian, no dobrze, tutaj wiesz, pogadaliśmy sobie trochę o tym chodzie i o tej całej inicjatywie, bo no właśnie, bo już chciałbym jeszcze wrócić też.
Tak, a właśnie jeszcze wracając do półmaratonu, to my jako organizatorzy chcielibyśmy głównie podziękować tutaj Urzędowi Miasta Włocławek oraz, który jest sponsorem strategicznym i tytularnym, oraz grupie Orlen Anwil S A, która jest też od już trzecią edycję też sponsorem tytularnym i, i, i strategicznym.
Mhm. Mhm. No macie dwie porządne marki w, we Włocławku, które za wami stoją, ale to dobrze, bo ja tutaj w żaden sposób nie chciałbym, żeby <clears throat> inni organizatorzy podobnych akcji patrzyli z zazdrością, chociaż może jakąś tam zdrową, zdrową zazdrością na pewno patrzą na swoich, waszych sponsorów, ale to tylko pokazuje, że we Włocławku można coś takiego zorganizować i zachęcić, tak.
Tak, dokładnie. Dokładnie. I ta impreza staje się z roku na rok coraz bardziej popularna, bo, bo tak jak...
I po prostu zachęcić też jakby osoby odpowiedzialne za fundusze u nas, czy prywatne, czy jakieś spółkowe, czy miejskie, żeby na to też mogły włożyć jakąś kasę i nam pomóc.
Tak, właśnie w tym roku też organizowaliśmy trzydziestą siódmą edycję Biegu Kujawiaka, która się odbywa na Stadionu przy Lesie i e, udało się pozyskać sponsora strategicznego, którym właśnie była firma e, Wika.
Mhm. No to rzeczywiście też lokalnie. E, bardzo rozpoznawalna marka. E, dobrze, Adrian, a okej, powiedzieliśmy sobie tak bardziej ogólnie e, o spółkach i o Urzędzie Miasta, który tutaj no, swoją cegiełkę też dołożył, ale tak na co dzień jakbyśmy jeszcze mieli powiedzieć oprócz ciebie jakąś osobę personalnie gdzieś zaznaczyć w, w tym, w tym całym projekcie, to kto oprócz ciebie tam działa też?
E, no, e, oczywiście no, działają tutaj e, władze, bo organizatorem jest Lekkoatletyczny Klub Sportowy Wektra.
Mhm.
Natomiast taką twarzą tego, tego biegu, nie ukrywając, no będzie trzykrotna olimpijka Katarzyna Kowalska, która w tym roku, która w tym roku prawdopodobnie nie pobiegnie, ale na pewno będzie kibicowała i gość też z Warszawy, rekordzista Polski na sto metrów, pan Marian Woronin.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Czyli nie tylko
Także będzie, także po, po skończeniu biegu będzie można oczywiście uzyskać, porozmawiać, uzyskać jakieś tam autografy.
porozmawiać z, z lekkoatletami. Super. Ja przyznam się szczerze, że śledziłem dosyć ostatnio Otylię Jędrzejczak i jej działania właśnie w Hali Mistrzów jakiś czas temu, które też miały na celu promocję aktywności młodych, dzieci przede wszystkim. I jak tylko słyszę jakieś nazwiska, czy właśnie byłych e, lekkoatletów, czy dzisiejszych, E, czy, czy, czy kiedyś pamiętam był Paweł Nastula, czy, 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 czy inni, tak? Także no, naprawdę cieszę się, że coś takiego ma sens, bo tylko poprzez takie akcje możemy uświadamiać, ale też oczywiście różne są biegi charytatywne przecież, tak się odbywają, gdzie dla kogoś zbieramy pieniądze, e, nie tylko promujemy miasto, tak?
Tak, dokładnie.
Także tych inicjatyw jest bardzo dużo.
Właśnie też, co chciałem podkreślić, że my się nie zamykamy na to, że jeżeli ten półmaraton się odbywa, my się nie zamykamy na, na pomoc.
Mhm.
Jeżeli faktycznie jest, ktoś zgłosi się do nas z jakąś, żebyśmy mogli go wesprzeć, pomóc, to oczywiście my się nie zamykamy. I w poprzednim roku, bo tak, w poprzednim roku też zgłosił, zgłosiła się do nas, już nie pamiętam z jakim problemem, dziew-, znaczy mama tej dziewczynki i my osobiście jako Lekkoatletyczny Klub Sportowy Wektra podarowaliśmy dres na licytację, który wylicytowała właśnie pani z Włocławka i osobiście odebrała na scenie podczas trwania Anwil Półmaratonu.
Mhm. No to powiem szczerze, fantastyczna inicjatywa. To, to zawsze też buduje.
Tak, nie zamykamy się na pomoc.
E, właśnie, bo to jest to, co też mówimy sobie troszkę, bo mm, z jednej strony rzeczywiście promocja miasta, to co mówiliśmy, ale z drugiej chęć niesienia pomocy, która jest jakże szeroka. E, proszę też, żebyś mógł zauważyć, ile jest inicjatyw na co dzień, prawda? Czy akcja Róż cztery litery, którą e, dziennikarze sportowi organizują, Kanał Plus i Tomasz Smokowski, e, czy, czy pan Marcin Rosłoń też z, właśnie z, z, z Kanał Plus stacji. To są osoby, które na co dzień poprzez swojego Twittera myślę, że mają osiągi kilkunastu tysięcy po prostu followersów i wyświetleń.
No tak.
I przez to się zradza akcja, no i przez to możemy rzeczywiście pomagać. E, dobrze, Adrian, e, to jeszcze na sam koniec naszej rozmowy chciałbym, żebyś króciutko przypomniał, rzecz jasna, kiedy to wszystko się odbywa, w jakiej formule, o której start, no i w jaki sposób można się jeszcze do Was zgłaszać oczywiście.
Oczywiście serdecznie zapraszamy biegaczy nie tylko z Włocławka, ale okolic, tych, z okolic oczywiście, ok-, <laughs> jeszcze raz.
Mhm. No, z Włocławka i okolic po prostu, tak.
Tak, z Włocławka i okolic, ale tak, szóstego października o godzinie jedenastej, natomiast czwartego, nie, piątego i szóstego października będzie można odebrać pakiety startowe, pakiety startowe w,
Mhm. U Was w siedzibie, czy na stadionie?
na stadionie, w re-, na, na recepcji w stadionie.
Mhm.
Poza tym jeszcze chciałbym dodać, że, no, że do końca sierpnia będzie najniższa opłata startowa za pakiet.
Mhm. Jaki, w jakiej cenie?
czterdzieści złotych, jeżeli mówimy o pakiecie podstawowym bez koszulki, natomiast z koszulką będzie to siedemdziesiąt złotych.
tą okolicznościową.
No ale myślę, że taka akcja jest warta nawet i stu złotych, jeżeli byśmy mieli tutaj już tak sobie rozmawiać poważnie.
No dlatego, dlatego zapraszamy do, do tego zapisywania się, bo im prędzej, tym taniej po prostu.
Mhm. To tak, no, no tak, trochę, trochę promocja też na pewno będzie działać na niektórych. Natomiast jakbyś jeszcze powiedział na dzisiaj, właśnie na, na, na ten dzień, kiedy my nagrywamy swój wywiad, jakie jest zainteresowanie? Ile jest osób już?
W tej chwili mamy około stu pięćdziesięciu zgłoszeń, jeżeli chodzi o półmaraton i około dwieście trzydzieści, jeżeli chodzi o dzieci.
Mhm.
Te limity prezentują się następująco, że w tym biegu głównym półmaratonie mamy sześćset miejsc,
Mhm.
sześćset miejsc, natomiast jeżeli chodzi o biegi dla dzieci, będzie to czterysta miejsc i prawdopodobnie, jeżeli będzie taka sytuacja, że będzie tych dzieci więcej, to będzie też możli- będzie, prawdopodobnie będzie możliwość zwiększenia tego limitu.
No i tego wam życzę. Mam nadzieję, że przekroczymy tą liczbę.
Bo też, też musimy się zmieścić z czasem, ponieważ no, bieg rusza o godzinie jedenastej, natomiast biegi dla dzieci będą rozpoczną się gdzieś około godziny jedenastej zero pięć i w zależności o, od tego, no bo to, ten bieg będzie trwał tam około tam sześćdziesięciu siedmiu minut, że pierwsza osoba, więc w tym czasie musimy się zmieścić, żeby, żeby te wszystkie biegi dla dzieci przeprowadzić.
Mhm. No tak, na pewno byś stoi. Mhm. No jasne.
I zawsze wychodziło to dosyć sprawnie, fajnie i mam nadzieję, że w tym roku będzie tak samo.
No już na pewno macie też doświadczenie jako organizatorzy podobnych rzeczy, bo to już przypomnijmy szósta edycja. To jeszcze na sam koniec, jakbyś mógł powiedzieć o samej trasie biegu, bo też przyznam szczerze, jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądać.
W trasa w tym roku, trasa, ruszamy tak jak zawsze z, ze stadionu lekkoatletycznego.
Skąd ruszamy? Mhm.
Natomiast w tym roku będzie trasa troszkę zmieniona, będzie bardziej malownicza, ponieważ będziemy przebiegali obok właśnie bazyliki, katedry. Będziemy przebiegali przez Park Słodowo i bulwarami do ulicy Ogniowej i stamtąd już trasa będzie tak jak, tak jak zawsze i oczywiście meta również będzie usytuowana na, na stadionie lekkoatletycznym.
Mhm. Czyli takie kółko troszkę większe, bo dwadzieścia jeden kilometrów, dziewięćdziesiąt siedem metrów.
Kilometrów dziewięćdziesiąt siedem metrów. Tak.
No, powiem szczerze, że mnie prywatnie ten dystans trochę przeraża, ale, ale was na pewno nie.
I też, też właśnie z perspektywy poprzedniego roku chcielibyśmy wszystkich uspokoić, że w tym roku dokonamy wszelkich starań, że trasa będzie na, naprawdę, naprawdę będzie bardzo szybka, będzie sprzyjająca, żeby, żeby nabiegać dobry wynik i przede wszystkim bardzo przyjemna.
Mhm. Mhm.
Także no, zapraszamy serdecznie.
No, czyli to jest jakaś też zachęta nawet dla nowicjuszy, którzy jeszcze nigdy nie biegali w półmaratonie lub też po prostu są po jakiejś przerwie.
Tak, zachęcamy.
Myślę, że to jest najlepszy moment na to, żeby zaprosić pozostałych wrocławian do tej akcji, no i do wspierania oczywiście waszego półmaratonu. Adrianie, bardzo Ci dziękuję za przybycie do naszego studia. To był kolejny gość portalu W L C kropka P L. Ja Państwa zapraszam już na kolejny odcinek. No i rzecz jasna przypominam o lajkowaniu naszego Facebooka.